A co, kawy nie było?
Była. Za piętnaście złotych. Jeszcze mnie nie pojebało. Kurwa, jak ty jeździsz?
Ojciec, kurwa, którędy ty jedziesz do tego Poznania? Polne drogi, cały czas autostrada obok jest.
A weź, wiesz, ile bramki kosztują? Ty, synek. A ile za tego kamerzystę na te wesele?
No za dwa tysiące.
Ile? Matko Bosko, to wychodzi z dwieście złotych za godzinę.
Kurwa, śmieci narzucali brudasy.
Się dziwisz? Wiesz, ile teraz za wywóz trzeba płacić?
Ty, ale chałupy to sąsiad niezłą wybudował.
Się nakradł, to wybudował.
Może się nakradł, może złodziej, ale za to jakie samochody ma teraz.
Banku nie jego. Wszystko w leasingach pobrane. Majtki pewnie też w leasingu jeszcze ma. Cyfrowy?
No cyfrowe, a jak?
Ile ty za niego dałeś?
Chyba siedem osiemset.
Za aparat? Kurwa, to co, rentgen ma?